Centrum Dialogu Polsko-Rosyjskiego i Centrum Pojednania to instytucja, która równolegle powinna powstać w Polsce, powinna powstać w Rosji. Mówię powinna, dlatego że przed nami ustawa, którą przyjmiemy, mam nadzieję, przy akceptacji wszystkich klubów i sił politycznych, bo bez wątpienia potrzeba jest kontynuacji budowania świadomości w naszych społeczeństwach, świadomości zgodnej z prawdą i faktami historycznymi, ale też takiej świadomości, która pozwala nam relacje sąsiedzkie budować w innym wymiarze, dużo aktywniej, szerzej, pełniej, w oparciu o tę prawdę, w oparciu o fakty historyczne, ale także zrozumienie, żeby naprawdę móc nazywać siebie sąsiadami, trzeba siebie po prostu rozumieć trochę lepiej. I o ile dziś nie wydaje się, że musimy rozmawiać o faktach, bo co do faktów ogromna praca chociażby Grupy do Spraw Trudnych została wykonana. Pokłosiem tej pracy jest ta księga Białe plamy, czarne plamy. Księga, materiały, do których lektury namawiamy. Mamy świadomość, że jest to lektura bardzo interesująca, ale też trudno dostępna. Chcielibyśmy w związku z tym, budując tego rodzaju instytucje, budując relacje i pomost pomiędzy naszymi społeczeństwami, to na wszystkich możliwych poziomach, edukacyjnym, młodzieżowym, dla wymiany kulturalnej, dla wymiany gospodarczej, samorządowej współpracy pomiędzy instytucjami, uniwersytetami, miastami, izbami, stowarzyszeniami. Również w sposób dużo pełny, dużo bardziej pełniejszy móc przedstawiać to, co dotyczy historii, co dotyczy też omówienia historii, analizy faktów historycznych z obu stron, ze strony perspektywy rosyjskiej, ze strony polskiej i perspektywy polskiej. Zacząłem oczywiście tę lekturę od tych właśnie rosyjskich rozdziałów i jest to niezwykle interesująca perspektywa. Ale żeby można było w dobie takiej obrazkowej cywilizacji, bo tak nasza cywilizacja wygląda w tej chwili, mieć lepszy dostęp do tych materiałów, namawiamy i o tym rozmawialiśmy również w poniedziałek w Kaliningradzie, namawiamy przyszłych szefów obu centrów, bo mam nadzieję, że ten proces będzie szybki i skuteczny i oba centra powstaną i zaczną funkcjonować już w tym roku.
Będziemy namawiać do tego, aby te materiały udokumentalizować, czyli sfilmować, przedstawić w takiej formie, by obie nasze publiczne telewizje mogły również emitować jako materiały, jako filmy, jako dokumenty, które pokazują naszą historię właśnie w taki prawdziwy sposób, z pewną analizą obu stron, by lepiej siebie zrozumieć. Ta inicjatywa, o której mówię, była przedstawiona podczas naszego spotkania w Kaliningradzie. O tym powie też Dariusz Lipiński, bo był uczestnikiem spotkania trzech prezydiów Bundestagu, Dumy i Polskiego Sejmu, Komisji Spraw Zagranicznych. Ta inicjatywa spotkała się z bardzo żywym i takim bardzo pozytywnym głosem ze strony przewodniczącego Kosaczowa i delegatów rosyjskich. Oni już to również w formie publicznego wniosku przedstawili, wracając z Kaliningradu, czy rozmawiając z rosyjskimi dziennikarzami i mediami. Centrum Dialogu Rosyjsko-Polskiego jest o tyle lepszej sytuacji, że jest już podpis władz rosyjskich w celu utworzenia tej instytucji, więc my niejako jesteśmy krok do tyłu na tej drodze. O centrum pan poseł Jerzy Fedorowicz, o spotkaniu w Kaliningradzie Dariusz Lipiński, a ja jestem też do państwa dyspozycji i chciałbym jednocześnie przypomnieć, że mamy taki kwartalnik Komisji Spraw Zagranicznych, ten najnowszy, który dzisiaj świeżo ukazał się przed naszym spotkaniem, dotyczy właśnie relacji polsko-rosyjskich, a więc Polska-Rosja, gdzie jesteśmy. Polecam lekturze państwa i uwadze.
Powiem krótko, no, dojrzeliśmy już naprawdę do tego, żeby stosunki polsko-rosyjskie były o wiele lepsze niż były do tej pory, bo w całej historii naszej te stosunki były bardzo trudne. Ja jestem po rozmowach oczywiście poważnych, które też zorganizowaliśmy, pan Halicki zorganizował z panem profesorem Rotfeldem, rozmawiałem też długo z naszym doradcą, panem profesorem Pomianowskim. Konkluzja jest taka, że do tej pory te rozmowy odbywały się na poziomie władzy, czyli takiego duetu, który wykonywał różnego rodzaju gesty polityczne i uprzejmości. W tej chwili idzie o to, żeby to się zaczynało od dołu, że się jednak środowiska władzy i w Rosji, ale i u nas zrozumiały, że jednak dużo zależy od obywateli. Muszę wam powiedzieć, że wchodzimy w dosyć trudnym okresie z tą propozycją, w okresie takiego sporu, który będzie jeszcze trwał z powodu nieszczęścia, jakie nas spotkało. Ale musimy ten pierwszy krok zrobić. Muszę powiedzieć, że on już powstał, bo 2 lata temu zimą byłem w delegacji Parlamentu Polskiego do Dumy. Delegacja była złożona z przedstawicieli wszystkich klubów parlamentarnych. To była pierwsza delegacja od 11 lat.
I tam rozmawialiśmy w różnych obszarach i zakresach polityki, gospodarki, kultury i tak dalej. I na poziomie parlamentarnym rozmowy wyglądają zupełnie inaczej. Rozmowy są serdeczniejsze, są bliższe. I mi się wydaje, że to centrum, które powstaje po raz pierwszy w Rosji tak mocno usadowione, właściwie dekretem pana prezydenta Miedwiediewa, to, że to jest wynik pracy Komisji do Spraw Trudnych, ale oprócz tego spotkania, na którym byłem, byliśmy zresztą razem wtedy 7 kwietnia, pana premiera Tuska z panem premierem Putinem i że my to realizujemy, to jest ogromny postęp. Na koniec chcę powiedzieć tak, no wszystko będzie w ustawie. Najważniejsze jest, żeby nam ta ustawa jak najszybciej przeszła, bo strona rosyjska już ruszyła. Ale będą w centrum pracować dwie grupy. Jedna międzynarodowa komisja doradcza i druga Rada Centrum i druga krajowa. I wśród tych ludzi, zgodnie z ustawą, znajdą się osoby o najwyższym autorytecie i będziemy rozmawiać o wszystkich ważnych i trudnych sprawach. Także ja z całą siłą jakby mojego wieku, bo 42 lata żyłem w systemie, który był sprowadzony jak gdyby z tamtej strony, ale od ludzi rosyjskich zaznałem tylko samego dobra, więc jestem bardzo za tym, żebyście to ocenili sprawiedliwie. Dziękuję.
Polsko-rosyjskie kontakty parlamentarne, pan Dariusz Lipiński, szef delegacji Polskiego Parlamentu do Rady Europy, przypominam.
Dzień dobry Państwu. Tak jak już pan przewodniczący Halicki powiedział, przedwczoraj odbyliśmy wspólną konferencję posłów na Sejm, deputowanych do Dumy i do Bundestagu w Kaliningradzie. Konferencja obejmowała cztery grupy tematów. Zakończyła się, co jest szczególnie ważne, chciałbym to podkreślić, bo to jest taki praktyczny wymiar tej konferencji, zakończyła się wspólnym apelem do Komisji Europejskiej o wyjątkowe potraktowanie obwodu kaliningradzkiego, jeżeli chodzi o przepisy wizowe i przepisy dotyczące małego ruchu granicznego. Ja przypomnę, że te przepisy na ogół dotyczą strefy 30-kilometrowej od granicy. No w przypadku obwodu kaliningradzkiego, gdyby te przepisy unijne tak literalnie stosować, to akurat zarówno od strony polskiej, jak i od strony rosyjskiej jakiś ten pas przeznaczony do ruchu granicznego, litewskiej, tak jak ja powiedziałem?
Litewskiej.
Litewskiej, polskiej i litewskiej.
No, rosyjskiej drugiej strony.
Natomiast sam Kaliningrad, w którym mieszka połowa mieszkańców tego obwodu, byłby z tego wyłączony, w związku z czym propozycja jest taka, żeby przepisami dotyczącymi ruchu bezwizowego i małego ruchu granicznego objąć cały obwód kaliningradzki.
a z polskiej strony województwa warmińsko-mazurskie oraz pomorskie, łącznie z Gdańskiem, po to po prostu, żeby tę granicę ożywić dla kontaktów międzyludzkich, dla kontaktów codziennych, bo ta granica no, jest w tej chwili mało, mało uczęszczana. Z innych spraw może warto powiedzieć o poruszeniu przez nas problematyki łamania praw człowieka na Białorusi. Chcieliśmy tutaj uzyskać wspólne stanowisko wszystkich trzech delegacji. Delegacja niemiecka w pełni nasze stanowisko poparła. Delegacja rosyjska, powiedziałbym, wykazała zrozumienie, zwracając raczej uwagę na konieczność bardzo precyzyjnego doboru sformułowań, na co już nie mieliśmy czasu, ale generalnie wykazali zrozumienie dla naszego stanowiska, z wyjątkiem jednego deputowanego pana Kałasznikowa, który wyrażał odmienną opinię.
Wyrażał zrozumienie także dla innych aspektów, wymieniając ich długą listę zresztą.
Pan przewodniczący Halicki wspomniał, że jestem przewodniczącym delegacji polskiej do Rady Europy, więc chciałbym też przypomnieć, że kilka tygodni temu udało nam się doprowadzić do tak zwanej pilnej debaty na temat sytuacji na Białorusi. To jest najwyższa klauzula debaty w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy. Ta debata zakończyła się przyjęciem ostrej rezolucji potępiającej to, co dzieje się na Białorusi. Także w sprawach dotyczących Białorusi, jak Państwo widzicie, jesteśmy aktywni i skuteczni. Nie pozwalamy, aby ten temat zniknął z agendy parlamentarzystów europejskich, nie tylko unijnych, ale wszystkich krajów europejskich.